Świruj, świnio, tańcz, świruj jak pojebana. Pójdziemy do W C, jak już będziesz pijana. Świruj, świnio, tańcz, bo te, to tequila sunrise. Nawiszę tu byłem magicznym długopisem. Włącz się ty narzędzie szatańskie stworzone przez małych Azjatów w Korei Północnej.
Kurde, co tak napierdala o trzynastej rano?
O tak, ścinaj trawnik.
A, to zaś ten żółty banan.
Włączę ręczny, bo chyba sąsiad mnie woła.
Fiucie! Fiucie!
Co chcesz, kurwo?
Oleju se nalej do głowy.
Dobrze? W sensie chyba miał na myśli głowicę. Tutaj, o. Włożę ten lejek, włożę te żygowiny z Sylwestra i wlewamy. I będzie chodzić normalnie jak kobieta po wyruchaniu. Jak w zegarku. Dawaj.
Co za debil, miał se do głowy nalać.
No ale co, masz jakiś problem znowu ze mną?
Patrz, chuju, ja się tym zajmę.
Masz.
Weź to obal.
Dobra.
Patrz.
No co się tak lampisz, to są dwie żyletki tępe.
Tępe jak twój chuj.
Oj tam.
Ja to zaraz...
Przesadzasz, sąsiedzie.
Ja to zaraz naprawię. Tutaj pokręcę, tutaj jebnę młotkiem.
Dobra, to ty tam mechanikuj.
Patrz, kurwa. Tu coś... O chuj.
Wiesz co, masz sznur i powieś się, zmądrzejesz.
Dobra, nie pierdol. Zaraz to naprawię.
O tak, niech naprawia.
Czy to jest moja wina, że ty kupujesz jakieś chińskie gówno?
Co, co, co? O! Te, znalazłem wibrator.
To masz grabie, to se wsadź w dupę.
Dawaj, ciągniemy. Wiesz co?
Co?
Zro- zrobimy tak, że ci się przewiercę w odbyt i przez jelita będę się wbijał. Bardzo, bardzo dokładnie.
Dobra już. Skończ marzyć.
Patrz, cipę ci zrobiłem, wsadź tu chuja. A, żartowałem, to jest na kołek zarezerwowane.
Przecież ja to wierciłem, debilu.
Twoja matka cię wierciła, debilu. Dobra, myślisz, że działa?
Myślę, że jesteś zjebany, ale dobra.
Dobra, zamknij ryj, ciągnij. Raz. I dwa. Nie ma lipy. I trzy.
Widzisz, sąsiedzie?
Chodzi, dobrze. Ej, kurwa, zgasło jak serce twojej starej.
Zajebiście.
No, y... Żeś mi kur kurwa bolida zrobił, a nie.
No widzisz. Zjebałeś to, co naprawiłem.
Dzięki, żeś mi zrobił puzzle. No ale co my z tym teraz zrobimy?
Wiesz co? Mam pomysł.
No, jak zawsze.
Pierdol tą chińską kosiarkę.
No i co, co on tu ciekawego, ale mi śmierdzi palec, tylko żeby nie słyszał.
Masz tutaj chińską kosę.
Kurwa, to żeś cofnął się normalnie w twoją epokę.
Chińska kosa z Ikei. Masz, poskładaj.
Nie, ale to kurwa tępe bardziej niż twój, twój dziadek, kurwa.
Składaj, chuju, nie pyskuj.
Dobra, no czekaj, jest tu imbus, gimbus. No chyba poskładałem, ale coś nie wiem, jak ja z tym mam jaja ogolić.
Ty jebany debilu, tu się jebnij.
No to masz, jak jesteś taki mądry, weź to złóż. No nie wiem, na instrukcji jakoś to tak
Patrz, pisiorze. Zaraz to naprawię.
Gdzieś to kurwa zrobił jak paralityk jakiś. Ale tu musi być jakaś obrazkowa instrukcja obsługi dla ludzi z porażeniem mózgowym twojego typu. Zobacz. To ma być tak.
A no kurwa, rzeczywiście. Dobra.
Co, za dużo obrazków, sąsiedzie? Czy masz jakiś problem z doczytaniem się?
Dobra, już wszystko wiem. Zapamiętałem całą instrukcję na pamięć.
No kurwa, trudno, żeby nie zapamiętać. Nawet Maciek z klanu by był w stanie to zapamiętać z zamkniętymi oczami.
Dobra, cicho. Patrz, Andrzej.
Dobra, to ja chcę szybkiego tutoriala.
No to patrz. To bierzesz tak, tak i zapierdalasz po trawie.
Ale powtórz, bo to trudne było. Jeszcze raz.
Tak, tak i zapierdalasz po trawie.
Dobra, dobra, coś tam załapałem. Zapisałem na swój twardy dysk. Dobra, czekaj.
Masz żółty gimbusie i zapierdalaj.
E, no, co ona, coś schodzi do góry. Ona jest krzywo. Krzywo ją złożyłeś. A poza tym ja się nie znam na tym. Nie wiem.
Nie tak, debilu. Patrz. Tak, tak i tak. Tak jakbyś odkurzaczem popierdalał po mieszkaniu.
Ale to, to nie to samo, kurwa, odkurzacz to wiesz, to ma rułę.
No ale masz nie wsadzać kutasa do rury, tylko wiesz.
Ja jesteś taki mądry, to pokaż swoje rzemiosło, ty wpierdolony wieśniaku.
Dobra. Patrz i ucz się od mistrza. Tak się to kurwa robi.
A żeś to zwinął jak chuja w harmonijkę. Ja pierdolę, jakiego ja mam tępego sąsiada, Boże święty. Za jakie grzechy, za jaką karę, daj mi to w ogóle. To się już do niczego nie nada. E, dawaj ten walec, może uratujemy to jeszcze jakoś. Wsadzaj tu swojego chuja.
Jak ja ci zaraz tam wsadzę w dupę, to będziesz miał.
Cicho, dawaj, no trzeba to wywalcować, no nie ma chuja. Czekaj, jeszcze pięć pociągnięć. Patrz, prasowanie.
Dobra, stop, sąsiedzie. Patrz, zajebiste. Ciągnij.
E, czekaj, palce sobie przed...
To żeś kurwa pociągnął.
No kurwa, znowu w mój... Nie, to jest mój dom.
Dobra, najważniejsze.
Ja, w mój dom, kurwa, jebany. <clears throat> Zaś się by trzeba wymienić. Masz nożyczki.
Najważniejsze, że znalazł się mój beret.
No weź nie pierdol, obcinamy ten trawnik, bo nam kurwa pół roku na to zejdzie. No co się, co się lampisz?
Dobrze.
Weź to obcinaj.
A co to kurwa, mój trawnik?
Co ty mi kurwa, gej jesteś, że pokazujesz?
Tak to tnij, debilu.
Równość?
Będzie szybciej.
Aha, czekaj, do bolidu to podepnie. Ja mam więcej nożyczek. Kiedyś kurwa, jak byłem fryzjerem, to kupiłem. O, w pizdu. Trzeba tą pralkę wyjebaliśmy. Tutaj są te pary nożyczek. Były w zestawie ma małego emo, małego fryzjera, kilof.
Masz tu kurwa kilof.
Kawałki drewna grabie.
Jakieś narzędzia na pewno się przydadzą.
No ale zamykamy, żeby przeciągu nie było. No i kurwa, napierdalamy sąsiedzie. Dawaj na warsztat to gówno i jebiemy.
Dobra, bierę młotek.
Tutaj grabie, nożyczki.
Deski, kurwa.
Twoja stara to deska. Ale czekaj, to nożyczki, tamto.
O, wezmę nożyczki, żeby ci amputować fiuta.
Dobra, czekaj. Dobra, sąsiedzie, wielki moment. Podpinam do źródła prądu, tak że wyjebie wszystkie kurwa lampy. Na ulicy trzy, dwa, jeden, poszło! Jestem z ciebie dumny.
Daj na zgodę.
Dobrze. Kto peci, ten leci.
Zajebiście.
Dobra, włączamy. Ło, ty patrz, to jest dopiero narzędzie szatańskie. Nie to co te gówno z Korei Północnej, co kupiłem.
Moje pomysły i tak są zawsze na, najbardziej zajebiste.
Następnym razem mam na... Następnym razem powiem ci, mam nauczkę, że nie u północnych, tylko u południowych kupować, bo tam to kurwa wiesz. Nie mają w ogóle kosiarek.